Jedenastu uczniów udało się do Galilei na górę, tam gdzie Jezus im polecił. A gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon. Niektórzy jednak wątpili. Wtedy Jezus podszedł do nich i przemówił tymi słowami. Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem, a oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Na początku tego drugiego w roku liturgicznym okresu zwykłego, bo pierwszy zdecydowanie krótszy oddziela czas Bożego Narodzenia od Wielkiego Postu. Na początku tego zdecydowanie dłuższego okresu zwykłego, który trwał będzie aż do Adwentu, czyli prawie gdzieś tam pod koniec listopada, do początku grudnia, Kościół daje nam tę niedzielę Trójcy Najświętszej. I chciałbym zaproponować i sobie, i wam, żebyśmy tę niedzielę Trójcy Najświętszej potraktowali trochę jak termometr, który nam pokaże temperaturę naszej wiary. Co dzieje się w naszych myślach? Co dzieje się w naszych uczuciach? Kiedy słyszymy, że dzisiaj jest niedziela Trójcy Świętej, kiedy w ogóle słyszymy o Bogu, który jest w Trójcy Jedyny. Jakie są pierwsze skojarzenia? Jakie są pierwsze odczucia? Coś tam z katechezy, z pierwszych lat? Coś tam mówili. Albo może mamy takie myśli, że to, to jest jakaś abstrakcja teologiczna, to jak ktoś studiuje teologię, to, to, to niech się tym zajmuje, a, a mnie to w sumie jest niespecjalnie do czegokolwiek potrzebne tak na co dzień. Albo to nie na moją głowę. Kiedy ostatnio na modlitwie skupiłeś, skupiłaś się na Bogu? Kiedy ostatnio twoja modlitwa była kontemplowaniem tego, kim jest Bóg? Może czasem za szybko przechodzimy wszyscy w modlitwie do zastanawiania się, jacy my jesteśmy i jacy powinniśmy być. Do snucia jakichś nawet szlachetnych, pobożnych planów, postanowień. A może potrzeba nam właśnie skupienia się nad misterium tego, kim jest Bóg. Jak mi się objawia, jaki, jakim mi się objawia. Co chce mi o sobie powiedzieć.
Może potrzebujemy właśnie zatrzymać się i w tę niedzielę, i może to jest jakaś podpowiedź na ten czas zwykły, który się zaczyna, żeby powpatrywać się w Boga, nawet jeśli nie wszystko jesteśmy w stanie zrozumieć i pojąć. Bo pewnie jest tak, Clive Staples Lewis używał takiego ładnego przykładu, że kiedy próbujemy zrozumieć Boga w Trójcy Jedynego, to trochę jest tak, jakbyśmy żyli w świecie, który jest jednowymiarowy. To znaczy co? Można w nim kreskę namalować. I kiedy otrzymujemy wiarę w Chrzcie Świętym przez głoszenie Słowa Bożego, to nagle odkrywamy świat dwuwymiarowy. To znaczy z tych kresek można rysować figury. Ale rzeczywistość Boga to jest rzeczywistość trójwymiarowa, w której te figury składają się w bryły. Tylko że to jest wymiar na razie nam niedostępny. Dlatego jak myślimy o Bogu i widzimy trzy figury Ojca, Syna i Ducha, to dla nas to są trzy odrębne figury i nie za bardzo rozumiemy, jak to może działać, że, że to jest jeden. Więc ta, ta tajemnica, jest w niej pewien próg, którego nie jesteśmy naszymi ludzkimi siłami, zdolnościami naszego intelektu przekroczyć. Ale to nie znaczy, że nie warto się do tego progu wspinać. Czy to nie jest tak, że kiedy kogoś kochamy, kiedy ktoś jest dla nas naprawdę ważny, istotny w naszym życiu, to nigdy nie mamy dość poznawania go? To chcielibyśmy ciągle coraz lepiej go rozumieć. To nie nudzi nas żadna kolejna informacja o tym, jaki jest, co przeżywa, co się w nim dzieje. Dlatego mówię o tej uroczystości Trójcy Świętej jako swoistym termometrze, który nam pokaże temperaturę naszej wiary. Jak jest między mną a Bogiem? Czy ja jestem głodny poznawania Go? Czy spodziewam się, że mój Bóg może mnie jeszcze czymś zaskoczyć, że mam w Nim jeszcze tyle do odkrycia i że to, co w Nim odkryję, jeśli pokornie stanę przed Nim w modlitwie, pukając do bram Jego tajemnicy moim uczuciem i moim umysłem, to to, co On ma mi o sobie do objawienia, może mnie uruchomić do niesamowitych rzeczy. To to, co zobaczę, kontemplując Boga, może dokonać zmiany we mnie. Pan Bóg też, myślę, w tym słowie dzisiaj, i tym już właściwie kończę, daje nam bardzo konkretną podpowiedź na ten czas, który zaczynamy, na ten czas taki do bólu zwykły. Jak go szukać, jak, jak przeżywać ten czas. Wydaje mi się, że wszystkie te trzy czytania, które dziś dostaliśmy, mówią o jednym. Najpierw Mojżesz uświadamia Izraelitom, że nigdy wcześniej w historii nie zdarzyło się, żeby Bóg chciał być tak blisko jakiegoś narodu, żeby tak mocno wszedł w jego historię, żeby był tak bardzo na wyciągnięcie ręki.
Święty Paweł przekonuje dla odmiany Rzymian, że nie otrzymali ducha niewolników, że ich relacja do Boga nie, nie jest tylko relacją sług, ale że otrzymali ducha dziecięctwa. Otrzymali, mają w sobie ducha, który pozwala im mówić do Boga Abba, tato. A więc znowu jest mowa o jakiejś wielkiej bliskości. O Bogu, który przekracza kolejne progi, kolejne granice, zbliżając się do człowieka i człowieka zaprasza w miarę jego możliwości do tego samego. I Ewangelia, w której Jezus podszedł do uczniów, którzy wątpili w Niego. Posłał ich na cały świat, a jednocześnie zapewnił ich, że gdziekolwiek pójdą i cokolwiek będzie się z nimi działo, On będzie z nimi. Całe to słowo pokazuje nam, myślę, niesamowicie ważny wymiar tego, kim jest Bóg. Bóg jest wielką bliskością. Bóg jest bliskością Ojca, Syna w Duchu Świętym. I do bliskości Bóg nas zaprasza, do bliskości ze sobą, w modlitwie, w tej chwili, którą znajdziemy, aby przyjść i pobyć z Nim blisko na adoracji, w sakramentach regularnie przyjmowanych, przeżywanych. Ale też myślę, że to jest zaproszenie, aby Boga odkrywać w tej bliskości codziennej, ludzkiej. Żeby postawić na bliskość w naszych codziennych relacjach. Żeby może dzisiaj wrócić do domu i znaleźć chwilę na to, żeby usiąść przy stole, wziąć się za ręce i po prostu sobie popatrzeć głęboko w oczy. Albo zapytać tego kogoś, z kim może żyje pod jednym dachem, jak się czujesz, co właściwie przeżywasz? Bo może załatwiając tysiąc ważnych spraw codziennie, jakoś tego pytania dawno już tak na serio sobie nie zadaliśmy. A może postawić na tę bliskość w taki sposób, że zadbam o relacje z kimś, z kim te relacje zaniedbałem. O kim może wiem, że nie za bardzo nieraz całymi dniami ma do kogo, jak to mówimy, gębę otworzyć. A może zadbać o to, żeby po prostu swoich domowników codziennie przynajmniej raz przytulić. Są takie badania dość poważne, naukowe, które mówią, że człowiek, żeby dobrze funkcjonował, potrzebuje kilka razy dziennie zostać przytulony. Wtedy jego dobrostan psychofizyczny idzie do góry. Może to jest podpowiedź, którą Bóg w Trójcy Jedyny daje nam dzisiaj na ten czas zwykły, który zaczynamy. Postawić na bliskość. Bliskość z Nim i bliskość między sobą. Bo Bóg jest bliskością. Amen.